Toshiba Portege Z osiemset trzydzieści to ultrabook z dyskiem S S D i cienką obudową o grubości półtora centymetra. Wyposażony jest w procesor Intela z rodziny Core i pięć, cztery giga pamięci RAM i gniazdo H D M I. Toshiba Portege to ultrabook, który jest starannie wykonany, jednak obudowa jest dosyć wiotka. Klapa chroniąca ekran ugina się nawet przy najmniejszym nacisku, co powoduje wypaczanie ekranu. Obudowa wykonana jest z duraluminium, dzięki czemu ładnie się prezentuje, ale nie robi na nas takiego wrażenia jak na przykład Asus ZenBook U X trzydzieści jeden. Komputer wyposażony jest w klawiaturę wyspową z charakterystycznymi niewielkimi, szeroko rozstawionymi klawiszami. Mają one dosyć chybotliwy zaczep, przez co są bardzo delikatne. To wada większości ultrabooków. Istotną funkcją jest możliwość włączenia podświetlenia klawiszy, przez co komputer idealnie nadaje się do pracy również w nocy. Tuż pod touchpadem umieszczono diody sygnalizujące pracę komputera. Świetnie komponują się z całością, niestety są niewidoczne, gdy zamkniemy klapę obudowy. Toshiba, jak na laptopa, ma przeciętną liczbę gniazd, jednak gdy porównamy ją do innych ultrabooków, to okazuje się całkiem bogato wyposażona. Do dyspozycji są trzy gniazda U S B dwa zero i jedno U S B trzy zero. Z tyłu obudowy umieszczono gniazdo V G A, do którego można podpiąć monitor, i gniazdo H D M I do podłączenia telewizora. Znajdziemy tu również nowoczesne interfejsy bezprzewodowe, takie jak Bluetooth cztery zero i szybką kartę sieciową Wi-Fi pracującą w standardzie N. Toshiba Portege Z osiemset trzydzieści to nowoczesny ultrabook ze starannie wykonaną obudową. Do tego jest dobrze wyposażony pod względem gniazd oraz jest bardzo wydajny. Świetnie wygląda i długo działa na baterii, idealnie więc sprawdzi się jako biznesowy komputer do pracy w biurze, jak i na wyjazdach.